No hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Wojanowski.pl, a dzisiaj se zagramy, czekajcie, w grę Demolit coś tam, coś tam. Już jeden odcinek z tego zrobiłem, ale dwuminutowy, teraz trochę dłuższy. No, oczywiście gra jest od początku, można grać na padzie, ale ja nie chcę. Kiedyś mieliśmy samochód ten i ten. Wtedy to fajne były czasy. Aha. Nie, zapomniałem, jak się w to gra dosłownie. Już chyba niższych samochody tu jest. To pamiętam jeszcze moją taktykę. Ten. My se jeździmy w kółko, oni się tam biją, potem jak zostanie ostatni, to my go niszczymy. Sześciu ich jest. A, trochę zniszczyłem swój samochód. Dobra, za mocno jestem zniszczony. Oj, jeszcze się trochę podniszczyłem. No. Samochód mi sam skręca. On potrafi 120 na godzinę jechać. Są takie lipne skręty, że tego zniszczymy. O, nie tego chciałem, tamtego walnąć. Teraz możemy się rozpędzić, jeszcze raz walnąć. Ostatnio wam się spodobała ta gra, to więc pomyślałem, że nagram jeszcze jeden. O, czterech ich jest. No niech oni się tam dalej powybijają.
Ta muzyka była dość dziwna. Ktoś grał na skrzypcach. O! Ta jest lepsza. Kojarzę skądś tą muzykę z jednej gry. Tam były takie dziwne, no, warzywa i owoce, ale one się, nie wiem, przestały zombiakami i chciały cię zjeść. Trochę jak zginąłeś, było to brzydki obraz, ale polecam tą grę, bo nawet wszystkim się spodoba, może nawet jeszcze ją potem nagram. Słabą tą grę. Brum, brum. O, niego trzeba zniszczyć, on jest za silny. Za długo przeżył. Ale chodzi mi o te Lamborghini. Wiedziałem, że wybuchnie. Teraz nas jest dwóch, czyli że ja i ten kolo, co mnie goni. Oczywiście omijamy. Muszę go mieć tylko na celowniku. O. Tak z takiej prędkości to ja go nigdy nie załatwię. A może jednak. Oj, koło mi odsiadło. Pewnie jestem już na pomarańczowo lub nawet na czerwono. A na czerwono to chyba raczej jeszcze nie. Bum. Już jestem na czerwono. Teraz trzeba od niego tylko uciec. Wygrałem! Jej! Weźmy tutaj. Pewnie mało pieniędzy. A nie. Dużo. Weźmy kluczyki. Teraz możemy się trochę jeszcze pobawić.
O, tutaj możemy poćwiczyć. Ich też tutaj można niszczyć. Bo oni ciebie nie będą niszczyć. Szkoda. A tutaj właśnie byliśmy, walczyliśmy. O, zobaczcie tutaj. Co to jest? Piwo. Nie rozumiem, o co chodzi z tym piwem. Czy to nie piwo? Nie wiem, co to. Ale na pewno nic fajnego. No jak ja to widziałam, to piwo. Piłeczka! A zobaczcie, to piwo, widzicie? A nie, bo dodali nowe mapki do tego jeszcze. I tutaj właśnie jest piłeczka. Potem ona może chyba też niszczyć. Co to było? Zbugowałem grę. Jest. Lepsze tego nie będziemy. Zaraz będziemy mieli nowy samochód. Ośmiu, bo włączyłem trochę, że będzie ich trochę więcej. I lecimy na zderzak. Tylko to jest w tym dziwne, że wszyscy się zderzają, a ja jako jedyny nie. Nie mogę teraz na to wejść, bo to trochę jeszcze niszczy te koło. Idę tutaj. No idź. Ktoś mnie goni? Nie. On zakręca. O, udało się. Uuu, oberwałem i to mocno. No, oni się tu nie pozabijają, trzeba im trochę pomóc. Widzę, jak oni się zderzają, ja już jestem ledwo co, a oni w ogóle pełne życie mają i się ciągle zderzają, a ja prawie w ogóle się nie zderzam i mam tak mało życia. Zobaczcie, mają pełne życie, trzeba im pomóc. No i ja też sobie niszczę przy ten samochód, to jest nie fair. Nie udało mi się zrobić drifta.
Tak mi lepiej. Pomogę wam! Aha, super, pomogłem im. No nie, trochę im pomogłem. Ja już zaraz ginę. Postaramy się w tym odcinku kupić samochód nowy. W sumie zawsze zajmowało dłużej. To jest 30 minut lub 25. Nie, w takim stanie nigdy tego nie dam rady zrobić. O, ale parę ludzi już wybuchło. Wyskocz! Czterech ich jest, niech oni się powybijają. Ja jestem za słaby. Bo oni nie mieli pełnego życia, jak nie będą. O nie, ten na żółto. A fajnie to jest, bo mnie to też dolicza. Tego na żółto trzeba doprawić. O nie, trzech, też. Na żółto trzeba zniszczyć. Serio. Zostałem... Ja jestem na czerwono, a zostałem tym na żółto. Czy z nim wygram? Chwila prawdy. Przegram! Ach, jeszcze nie przegrałem. Nie, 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 nie. No kurde, jedno koło. Silnik na szczęście jeszcze działa. Tak, silnik zawsze będzie działał. No nie, nie zawsze. W końcu mu się to znudzi.
I tak go mijam. No już powinno mu się to znudzić. <laughs> Ja chcę, żeby go nie było widać na mapce. Wtedy spokojnie mogę jest wykręcić. Ty mi tak nie wyminiesz. O nie, wyminął mnie. Jak on będzie w nich walił, to wiedziałem, że zginie, bo on w nich walił, a we mnie nawet nie chciał spróbować. Chyba w tym odcinku jeszcze zarobimy na nowy samochód, a już wiem na jaki. Na ten to już nas stać, ale ja chcę na taki lepszy. Na ten. Ogólnie to chyba ulepszyli, że szybciej się zarabia pieniądze. Albo zobaczcie, ja mogę sobie na przykład wziąć ten i wypożyczyłem go właśnie. O, od razu prędkość na maksa. Dwie, ej, jeszcze szybciej może. Powiem szybki samochód. I zniszczymy go. Fajny samochód, powiem. A chyba dla mnie najfajniej wygląda ten. Dlatego go chcę kupić.
Przegram to, teraz to na pewno przegram. Tu widać mnie. Dziesięciu ich. Tak, przegram to. A, to może jednak wygram. Przegram. Oni w siebie powchodzili. Nie! Nie! No ktoś zgiń. Ktoś zgiń. Super. Ten zginie jako pierwszy, ja to widzę. A nie, bo ja. Ja już do nich tam nie wchodzę. Ja się tu stoję i się patrzę na nich. O nie, ktoś do mnie idzie! Nie! Pomocy! Nie! Pomocy! O, nie, pomocy. Stanie w miejscu to nie jest najlepszy pomysł. Muszę się upewnić, czy nikt nie jest na zielono. On musi lecz zginąć, a tuż dlatego, bo on musi być na czerwono. Ja nie chcę nikogo mieć na żółto. Jej, jest na czerwono. Na pomarańczowo. Ciekawe, jak ja jestem. Ja to przegram. Tylko jedno walnięcie i przegrałem.
Przegram to. A nie! Wygram to. Chyba przegram. Przegram. Proszę, wygrajmy to. Kurde. Wygram to. On jest na czerwono pewnie tak jak ja. Przegrałem. Oby nie zabrali mi pieniędzy. Proszę, nie. Stać nas na nowy samochód. Czyli on... Dobra, kupuj tego, czy może raczej tego? Tego Timka na pewno nie.